Módlmy się o powodzenie naszych projektów. Wyznaję, że Pan jest dobry i że Jego wierność trwa z pokolenia na pokolenie. On wieńczy mnie sukcesem we wszystkich moich przedsięwzięciach. Sprawia, że toczę dobry bój. Wyznaję, że ukończę wyścig, zachowam wiarę dzięki Jego mocy, która we mnie działa. Jego łaska przelewa się we mnie, gdy podążam ku mojemu przeznaczeniu w Chrystusie. Wszystkie moje inicjatywy będą miały szczęśliwy wynik w imię Jezusa Chrystusa. Dokończę wszystko, co zacząłem. Pan uczyni dla mnie nieskończenie, obficie ponad to, co myślę lub wyobrażam sobie dzięki swojej mocy, która działa we mnie. Wyznaję, że moje wysiłki zostaną uwieńczone sukcesem w imieniu Jezusa. Odrzucam zniechęcenie w imię Jezusa. Jestem optymistą i z Bogiem dokonam wielkich rzeczy. Będę wytrwały, dopóki nie odniosę sukcesu. Dotrzymuję obietnic i zawsze będę dzielić się moją uczciwością w imieniu Jezusa. Robię to, co mówię i mówię to, co robię dzięki łasce Bożej. Wyznaję, że ten, który rozpoczął to dobre dzieło, jest wierny i to On je dokończy. Króluje tu na dole z Chrystusem. Amen.